Hej siemeczko, witajcie, z tej strony Gileon i witam cię w sklepie pierwszego lutego dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. No i co, Marvel nadal w sklepie i mamy nową emotkę, czyli Me and You za pięćset. Tak się tutaj prezentuje. Astra za tysiąc pięćset. Daj czadu za osiemset. Siewca za osiemset. Złota motyka za osiemset. Zestaw kiełbas za tysiąc trzysta, jeśli mamy plecak. Kiełbas za tysiąc dwieście. Hot-dog za trzysta, kiełbasa bojowa za osiemset, ta emotka Sir Sekret i Lady Los nadal w sklepie, zestaw łodzik imprezowy za dwa tysiące trzysta, mi tyle pokazuje wam cały zestaw, a normalnie ten zestaw, jeśli nie ma żadnego itema, kosztuje tysiąc siedemset, festiwalowa fedra za tysiąc dwieście, zębosolka za osiemset, Wielki kurczak nadal w sklepie, ikony, czyli Bugha, Ali-A, Lachlan, SypherPK, Chica, I TheGrefg to samo, Endo nadal w sklepie, Diesel to samo, ścieżki omowe nadal w sklepie, The Weeknd to samo, Melodyjna Mięta nadal w sklepie, powrócił rozpuszczalnik i mamy nową gitarę, czyli lodowy piorun za pięćset. Tak się tutaj prezentuje. No i co, jeśli sklepik wam się podobał, to pamiętajcie, sub z dzwonem, łapka w górę, kod G G w sklepie, a się z wami żegnam, siemneczko.